To co, idziemy porzucać?
My tu gramy. Nie rzucamy.
Ej, a gdzie tu można wypuszczyć buty?
Co?
No, to coś tam sobie pogramy, nie? Co tam wy się męczycie te dziesięć rund?
No jak? To jest na rozgrzewkę. Potem jeszcze mamy sto dwadzieścia rzutów.
Co?
No tak.
Ty, a gdzie tu są dziury na palce?
W nosie. Na klasyku nigdy nie byłeś?
Maciej, no co ty mi za buty dałeś? Do ślizgu żadnego nie idzie na nich zrobić. O co tu chodzi?
Wiesz, bo te kule nie mają dziur, dlatego...
Co tam panowie? Ja też kiedyś rzucałem kręglami.
<laughs> No widzisz.
O patrz, piłki lecą.
A Olo mi mówił, że to kule chyba są.
Myślałem, że wy tak zakręcacie kulę do środka od boku.
A widziałeś, jak ona leci?
Ej, a po co ten pasek na środku?
No to jest deska, na której nakładamy kulę.
Ja myślałem, że takie strzałki na końcu powinny być.
Jakie strzałki?
A co to za stara technologia, że te kręgle są na sznurkach?
Jak stara? Tak się gra w klasyka. Czy jakbyście chcieli kiedyś zagrać w jakichś amatorskich rozgrywkach?
Ej, dobra, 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 cicho, bo teraz Mitsu rzut oddaje.
Co cicho?
No, co ty, chłopie, nigdy nie oglądałeś w T V zawodów? Przecież zawsze musi być cisza podczas rzutu.
Co panowie taka stypa? Zróbcie jakiś hałas!
A, no tak. A, brawo, Mitsu, a jak?
Super, brawo! Tak jest!
Ty nie no, Olo, przecież te sto dwadzieścia rzutów to luzik, luzik.
To co? Jutro też się widzimy na treningu?
No pewnie.
Panowie, o co tu chodzi z tymi punktami, że zbijam wszystkie i nic mi się nie mnoży?
No przecież jeden kręgiel to jeden punkt. Mordo, przecież to jest logiczne.
The next day.
To co? Dzisiaj znowu coś pokulamy? Jak tam nóżki?
No pewnie, wszystko git.
Oj panowie, ja odpadam, tak mnie tyłek boli. Sami sobie porzucajcie.
No mówiłem ci, trzeba było zrobić rozgrzewkę.
O.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał ten format odcinka.
Na koniec chcieliśmy też wyjaśnić, że odcinek nie miał na celu nikogo urazić, natomiast miał pokazać, z czym jako zawodnicy kręgli klasycznych zmagamy się na co dzień. I mamy nadzieję, że następnym razem, jak pojawicie się na kręgielni, to nie będziecie mylili e, tych ważnych pojęć, bo pamiętajcie, kręgle to nie bowling, a bowling to nie kręgle.
Zostawcie też kciuka pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o kliknięciu dzwoneczka. Link do naszych socjali macie oczywiście w opisie. I do zobaczenia.
Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.